Już jest ranek, jak widać. Przyznam, że hotel robi wrażenie. Kosztował 200 zł, więc to nie jest jakaś bardzo wygórowana kwota. A coś takiego mam z balkonu. I tam zaraz są schody, przejdę się i pokażę. Podsumowując wczorajszy dzień, od czego by zacząć w sumie, bo dużo się działo. Na początku połaziłem po Dakarze, tam monument renesansu afrykańskiego. I w sumie tyle. W Dakarze jakby fajne miasto, warto pozwiedzać, ale nie ma zbyt wielu rzeczy takich historycznych albo ciekawych, żeby jakby się zagłębiać w to miasto. Raczej połazić i poczuć klimat. Potem popłynąłem na Wyspę Gorée. Wyspa Gorée jest bardzo fajna i ładna przede wszystkim. Pierwszy raz widziałem w ogóle takie miejsce. Może we Włoszech ze dwa razy się spotkałem z taką architekturą, ale ogólnie jest to coś naprawdę wyjątkowego i każdemu polecam, kto myślałby nad popłynięciem tam. Kosztuje 30-40 zł za rejs w obie strony, jeśli płynie 30-40 minut. Wczoraj nagrywałem nawet z tego statku. Jest to dosyć turystyczne miejsce. Na samej wyspie są normalnie restauracje, hotele, więc jakby nie ma czym się martwić, człowiek na pewno nie zginie. I statki pływają mniej więcej co godzinę. Na przykład ja miałem tak, że 12:30 wypłynąłem, 13:00 tam dopłynąłem i 14:30 już miałem powrót. Tak się układają te rejsy. O, w ogóle palma i nie wiem, to jakieś mango albo kokosy chyba na niej. Ale raczej mango. Wczoraj w ogóle tutaj zjadłem kalmary i steka. Zanim ktoś mnie okrzyknie tutaj, że wydaję mnóstwo pieniędzy na takie zbędne rzeczy, to akurat jest taniej niż u nas. Za całość 40 zł. A pierwszy raz czegoś takiego spróbowałem, więc naprawdę było warto. Zwłaszcza, że dobrze smakowało po prostu. A, wróciłem z wyspy Gorée. Poszedłem do tego marketu Kermel. W markecie Marché Kermel nie było zbyt wielu rzeczy, jedynie wystawy mięsa, ryb, owoców, warzyw, tego typu rzeczy. Cały budynek był tym zapchany. Jedzenia nie znalazłem. Może nie chcę kogoś wprowadzić w błąd, bo może po prostu źle szukałem i gdzieś tam za marketem albo obok zaraz, ale w samym markecie niczego nie widziałem. I potem poszedłem zjeść rybę. To jest dobra historia.
Rybę i tutaj zazwyczaj ryby mają mnóstwo ości. To tam wziąłem ją, rozkroiłem, wyjąłem ten kręgosłup, ten główny rdzeń z ośmi, ale jedną pominąłem. Wbiła mi się tak mniej więcej w gardło z tej strony, ale za migdałek tak jakby. I poszedłem do lekarza, no bo męczyło mnie, wiadomo. Ale poszedłem do lekarza, laryngologa nie było, bo wyjechał, wracał dopiero dzisiaj wieczorem, a był tylko dentysta z Libanu. I wziąłem, siadłem do niego na fotel, popatrzył, popatrzył, docisnął mi język palcami, bo wiadomo, ten odruch jest, że jak coś tam się głęboko wsadza, to język się cofa od razu, żeby zablokować drogę. Zablokował mi język palcami i wyjął taką normalnymi szczypcami jak, nie wiem, do plomby albo czegoś, tą ość chwycił i tak ciągnął, ciągnął, bolało mocno, bez znieczulenia mi to robił, ale tam wiadomo. I zdjęcie w ogóle, wczoraj mówiłem nawet o tym, będzie zdjęcie, jak ta ość wyglądała, bo naprawdę była niezła. Wyciągnął, miała, nie wiem, ze 4-5 cm pewnie. Teraz muszę brać antybiotyki, żeby się nie wdało jakieś zakażenie albo nie zropniało. I mam nadzieję, że nic się nie stanie. Ale taka historia mi się przydarzyła, że w Senegalu dentysta z Libanu wyjmował mi ość z gardła. To nie to, że się dusiłem tą ością czy coś, po prostu się wbiła mocno. Tak 80% siedziało w tkance, 20% wystawało, więc możecie sobie jakby wywnioskować, jaki dyskomfort to powodowało. Bo już jest w porządku, niczego nie czuję. Teraz dojechałem do tego Somone, tak się pisze. To jest bardzo blisko od miejscowości Mbour, M-B-O-U-R. I tutaj właśnie jest dużo takich hoteli, hosteli albo innych tego typu ośrodków dla turystów, że dostęp do plaży, jakieś tam jedzenie fajne i w ogóle. No właśnie w takim jednym się zatrzymałem. Zastanawiam się, czy jechać gdzieś dalej, czy siedzieć tutaj 2 dni. W tym miejscu jest w ogóle wielu Francuzów, Brytyjczyków, nawet jacyś Chińczycy siedzą w hotelu. Ale w ogóle Chińczycy to jest taka plaga świata. W sensie plaga w takim żarcie, nie że naprawdę. Mam na myśli to jak w Mauretanii albo w Egipcie, czy tam nawet tutaj, albo w niektórych krajach azjatyckich. Po prostu Chińczycy są wszędzie, oni wykupują różne firmy i jakby mocno ingerują w gospodarkę różnych krajów. Próbują ją uzależnić od swojej. Tak wygląda polityka Chin. O, tam jest na domku flaga Szwajcarii.
Pewnie Szwajcarzy prowadzą. Senegal to miejsce, w którym mnóstwo właśnie emerytów z Europy Zachodniej zakłada swoje pensjonaty albo właśnie hostele w takich miejscach. I po prostu jakby zapomniałem słowa. Przemieszczają się tu na emeryturę. To coś o osadnicy chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. I sobie tutaj żyją. Nie dziwię się, bo przecież emerytura wpływa, a szwajcarska, francuska czy tam brytyjska nie są chyba zbyt małe. No a taniej żyć. W Tajlandii to samo było, że na tych wyspach, na przykład tam Koh Jum albo jakieś inne, które są obok, to wtedy akurat spałem w pensjonacie prowadzonym przez Francuza. I dla niego to był w ogóle raj, bo wpływała sobie duża emerytura. On jeszcze był chyba jakimś prawnikiem albo lekarzem. To u nich właśnie takie zawody mają dobrą emeryturę. I no sobie mieszkał w Tajlandii, gdzie jest tanio. Tam jakieś statki pływają, chyba rybackie. Powoli będę już wracał do hostelu na śniadanie. I nie wiem, możliwe, że dzisiaj nie będzie zbyt ciekawych nagrywek, bo chyba zamierzam się relaksować na plaży cały czas. Coś tam pogadam o planach i tak dalej. Ale nie wiem, zobaczę jeszcze. Nie jestem pewny, co się dzisiaj będzie działo. A tam sobie pies śpi. Idealnie na wprost mnie. To nie jest skała, tylko pies właśnie. Wykopał sobie śmieszny dołek i kima. Już jest 12, ciepło się zrobiło. 26 stopni. Tutaj jeszcze nie byłem, bo teraz się wybrałem na taki dłuższy spacer. No i fajne łodzie mają. To są te rybackie. Płyną sobie, łowią ryby i potem dają do tych restauracji turystycznych. Na przykład te kalmary, myślę, że właśnie stąd się wzięły. Te, które wczoraj jadłem. Ale fajna pogoda, jest cieplutko.
Pusta plaża. Prawie nikogo nie ma. A większość co chodzą to właśnie emeryci jacyś europejscy. Francuzi, Brytole i inni. Woda jest dosyć chłodna. Na przykład tam w Tajlandii, Kambodży, Malezji cieplejsza była, bo to Ocean Indyjski. Tutaj mamy Atlantyk. Ale i tak jest w porządku. Jakby łatwo się przyzwyczaić. Ale naprawdę podoba mi się ten widok, który tam jest. Że plaża się ciągnie i zaraz tam palmy, różne takie drzewa. Dosyć tropikalnie to wygląda. Generalnie jest tu sporo jakichś naganiaczy, opylić wszystko chcą. Jeden nawet swój plecak oferował, taki podniszczony już. No i człowiek nie zginie w czymś takim. Na szczęście nie znają więcej niż... Znają francuski, trochę angielskiego i nic więcej, więc łatwo można się uwolnić. Wystarczy jakby udawać, że się nie zna tych dwóch języków. Hello. No français. Up. Up. No français. Pardon. Chyba chciał ode mnie czapkę wziąć, tak mi się wydaje. To się pytał, czy może ją zabrać. Bardzo ją lubię, więc tak średnio i droga była. Więc musiałem jakoś tak uniknąć. Najlepiej udawać głupka, tak jak to właśnie zrobiłem. I że nie wiem, co się dzieje, nie wiem, jak się porozumieć. Zawsze działa ogólnie, w każdym kraju. Jakby ktoś nie wierzył, to trzeba wypróbować. W jakichś resortach albo tam, wiadomo. Po prostu trzeba takiego półgłupiego udawać. Jakąś minę zrobić, tak że nie wiadomo, o co chodzi. Sprzątali mi właśnie pokój i nie jestem pewny, czy nie wsadzali sobie mojej szczoteczki w dupę.
Na tych zdjęciach ci murzyni wsadzali sobie ich szczoteczki do zębów w dupę. A oni potem przez cały miesiąc tymi szczoteczkami myli zęby.
Ale chyba nie. Aparat jest, wszystko jest.
Adam jarama Adam. Adam le, Adam le, Adam le. Adam minala, Adam la pelenti. Adam minala, Adam la pelenti. Adam minala, Adam la pelenti. Adam. Merci beaucoup.
Messi. Jutro zamierzam jechać już do Banjulu, do Gambii. I w sumie tyle. Dzisiaj się poopalałem, ale tak bardzo. Spaliłem sobie rękę. Odpocząłem. I dalej jutro ciśniemy dalej. Nie ma co się tutaj obijać. Taki piękny krajobraz na koniec. I jutro od nowa. Do Gambii przejazd kosztuje. To jest bus z Dakaru. Z Dakaru do Banjulu bus kosztuje... Chwila. 70 zł. A jedzie się 5,5 godziny z Dakaru. I nie wiem, czy granica w tym jest uwzględniona. Na Google Mapsie mi tyle pokazuje. Ale ładnie, tak na koniec. Już jest noc. Wszedłem właśnie do sklepu, kupię jakąś tam kolę i wodę. Żeby jutro na drogę mieć. Jutro tak po śniadaniu zaraz wyjadę. W stronę Banjulu właśnie. Tam mam jeden problem, ale więcej powiem na miejscu. Przyjemni ludzie tutaj są, szczerze. W Senegalu ogólnie. Na nagrywanie nie są tacy zbyt jakby nie źle nastawieni. No fajnie reagują. Nie tak jak w Pakistanie, ale podobnie. Jakby nie mają problemu z tym. Czasami tylko. Już jestem śpiący powoli. W ogóle zakwasy mnie strasznie trzymają w nogach po tym bieganiu na plaży. Więc nie dziwię, że nasza reprezentacja miała taki problem z Senegalczykami na Mistrzostwach Świata. Bo oni naprawdę mają nogi ze stali, tak biegać po piachu ciągle. Jeszcze są szczupli, wysocy, więc w piłkę ciężcy przeciwnicy.
Przyjemny sklep. Tak wszystko mają. Właśnie wracam do hotelu. Kupiłem, co tam miałem kupić, wodę i jakieś batony. I od nowa zaczynam jutro już jechać. Dzisiaj był dzień taki, można powiedzieć, regeneracyjny. I znowu zasuwam. 5 godzin jazdy mnie czeka do Gambii, plus chyba granica, więc 7 wyjdzie. No może mniej, bo w Gambii raczej szybko i sprawnie to powinno przebiec. Jakiś zespół się rozstawił, znaczy solo leci akurat. Ale podobają mi się takie hostele, fajny klimat mają. Dobra, już się wszystko wyjaśniło chyba. W Senegalu jest problem ze strajkiem, autobusy nie jeżdżą. Jakieś tam rządowe sprawy. Nie wnikam, bo się nie znam. O, idzie jakiś ten żebrać. Ale nie wolno dawać, bo to tak jakby napędza tylko ten proceder cały. No i co? Jest strajk, busy nie jeżdżą. Dlatego będę musiał wziąć taksówkę albo jakieś tam, nie wiem, stopa, cokolwiek. Jakoś będę musiał wykminić. Na szczęście w Gambii, Gwinei Bissau i w Gwinei zwykłej już nie ma takiego problemu. I tam normalnie będzie można autobusami jeździć. I w sumie tyle. Ten Mbour ogólnie to takie miasteczko. Ale nie wiem, nie ma tu niczego ciekawego za bardzo. Tam jest meczet. Widać minarety w oddali. I w sumie tyle. Bardzo nie lubią tutaj być nagrywani, dlatego tak ze stacji właśnie. Ale tak to wygląda ogólnie, nie wiem, ulica jakaś. Nic ciekawego ogólnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj chodzi dużo Francuzów albo właśnie innych turystów. Nie, tam w sklepach różne rzeczy kupują, bo Auchan jest, albo po prostu chodzą jakieś trekkingi, czy tam na rowerze jeżdżą. Udało mi się coś znaleźć, jadę na granicę. Jestem już na granicy pomiędzy Senegalem a Gambią. Wbili mi pieczątkę wyjściową z Senegalu. Teraz pozostaje tylko przejść kontrolę do Gambii. To chyba jest ziemia niczyja, tak mi się wydaje. W napięciu idę, czekam, aż ktoś się spruje o kamerę. Bo bankowo będzie jakiś problem. Za każdym razem tak się dzieje. O dobra, tam jest policjant, już Gambii, więc kończę.
Dojazd z granicy do Bary. Z Bary odpływa prom do Banjulu. Kosztuje 75 dalasi. Tyle mnie to wyniosło. Czyli nie wiem, jakieś 5-6 zł pewnie po przeliczeniu. Jeden krzyknął 500, co jest chorą ceną. Maksymalnie 150-200 się powinno płacić. I wtedy jest uczciwie. Dosyć szybko ta granica przebiegła, żadnych problemów nie było. W chwilę wbili pieczątkę w Gambii. Jakby nie było ten. Pytali tylko o zawód, cel podróży i tak naprawdę wsio. Dojechałem i nie wiem w sumie gdzie iść. Chyba prosto. O, zasłaniają się. Bardzo mi się nie podoba to, co się dzieje z Afryką. Islam tu mocno wjeżdża. Bardzo zabija to ich kulturę. Bo ogólnie Afryka jest ciekawa, kolorowa. No a islam jednak.
Yeah, what I mean a segment.
Hello.
You're fine.
Yeah, I'm fine, thanks. And you? That's great. Adam, and yours? Nice to meet you. Pogadałem sobie. Dobra, muszę skończyć nagrywać, bo jestem przed takim dworcem ala. No i próbuję się dostać na prom. Hello. Tak wygląda. Nie wiem, jak to się nawet nazywa. Takie, że się czeka na statek. O, nawet jest oddział jakiś zewnętrzny na powietrzu. Nie wiem, one z pół godziny odpływają, aż do 19, więc. No English, no English. Nie wiem, chyba nie można nagrywać, ale mniejsza z nią. Ojej, dobra. Wyłączę kamerę, bo się za mocno sadzą. Co pół godziny do 19 odpływają. I to trwa chyba 20 minut, więc żaden problem. No nie wiem, czekam dalej sobie na ten prom. Nic ciekawego się w sumie nie dzieje. Koleś mnie zagadał, że jak coś, to żebym do niego wpadał do restauracji. Powiedział, że bardzo lubi Polaków, bo pomagamy Ukrainie. Więc widać, że jakiś tutaj doedukowany. I od razu jak powiedziałem, że Polska, to on jeszcze, że Warszawa. Czyli jakiś ten, po angielsku oczywiście wszystko.
A jako że w Gambii normalnie funkcjonuje angielski, to jest była brytyjska kolonia. Nie tak jak Senegal, że francuski. Tylko tutaj się ciśnie po angielsku, jest spoko. Łatwiej mi się porozumieć, bo nie umiem zbytnio francuskiego. W francuskim czasami wyłapię pojedyncze słowa, ale do tego się sprowadza moja znajomość. No i tam powiedzieć jakieś podstawowe cześć, dziękuję, proszę. Nie mówię po francusku. W sensie nie mówię po francusku, je ne parle pas français. O to chodzi. Na angielski to jest git. Jeszcze w Namibii bym się świetnie bawił, bo tam niemiecki mają. Podoba mi się ten dworzec, taki, nie wiem, jakiś facet z rybami tam jest, w sensie obraz. Ruszyli. Tak się idzie właśnie na prom tutaj. Z tych bram się wychodzi właśnie takim ala tunelem do promu. W ogóle ten prom chyba ma pojemność 2000 osób i 40 samochodów, więc bardzo dobry wynik. Ale długo wychodzili ci, co przypłynęli, bo on kursuje między właśnie Barrą a Banjulem.